Jadę nocą przez Kraków, zrzucają na prąd w sekundę.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale, a mamy kolejny update w PCD. Taki mniejszy, ale moi drodzy, fajna rzecz, ponieważ mamy 4 lata PCD. Kolejne. Poprzednio były 3 lata, dzisiaj 4 lata, więc pokażę wam na szybko, co się zmieniło. No więc, moi drodzy, tak, to jest changelog. Tu jest changelog, moi drodzy. 4 lata PCD oraz kolejne poprawki. Dodano rampy i boostery na mapie oraz bonus 1,5 na wszystkie zlecenia na ciężarówkach z okazji 4 lat od premiery gry. OG Event również wyjdzie wkrótce, więc no czekamy. Wprowadzono poprawki do martwych zamówień na taksówkach, czyli tam, gdzie chyba nie było... Aha, że było zamówienie, ale nie dostawaliśmy jedzenia. No, nie wiem, jak to działa. Powiadomienia o oszukaniu pasażerów będą teraz się wyświetlać w jaki sposób pasażerowie zostali oszukani. Aha, ciekawie. Dodano mandat za przejechanie na czerwonym świetle na przejeździe kolejowym w Sęczkowie. Naprawiono po raz kolejny tymczasem na pewno nieszczęsną zajętość torów w Zordzie. Tak, to był bug, którym się męczyłem mega dużo. Więc moi drodzy, zapraszam, pokażę wam na szybko, jak to działa. Taki krótki film z dzisiejszego update'u w PCD. Mnie tam bardzo zastanawia, gdzie jest nieszczęsny samolot. Może dzisiaj sobie go znajdziemy. Ale dzisiaj zrobimy sobie, myślę, dostawę, moi drodzy, z nowego miejsca na trackerze, moi drodzy. Więc ja się szybko zmienię sobie pracę z taksówek. I szybko sobie sprawdzimy new update PCD. New update PCD. Elegancko, widzowie. Tu moje pojazdy, moi drodzy, weźmiemy sobie moją Scanię, którą sobie kupiłem jakiś czas temu. I zrobimy sobie dostawę, moi drodzy, stąd w zasadzie. Ja sobie tylko tu podjadę, moi drodzy, zobaczymy, skąd się da dostawę. Czy się coś zmieniło, moi drodzy. Tak wygląda moja Scania, na ocencie sami. Mi siedzi nawet. Mamy tu dostawę, moi drodzy, Stary Jarosław ABC, Sławno magazyn, myślę sobie możemy zrobić. Albo Stary Jarosław ABC w sumie. Dobra, weźmy sobie Sławno magazyn, widzowie. To się nie opłaca jakoś bardzo, ale no cóż, ocencie skaniuszkę piękną, ten napis muszę na biały zrobić, bo jest, nie podoba mi się czarny. Jest taki, no niefajny, nie podoba mi się. A dzisiaj tutaj ile ludzi okraść, znaczy ile zarobić, nie okraść, bo już nie okradamy tutaj ludzi. Na taksówkach. Moi drodzy, miał być kolejny odcinek z taksówek, ale taksówki, moi drodzy, nie działają mi przez chwilę. Nagrywałem film, ale odpuściłem, miał być pojawić się wczoraj, ale no cóż, jutro, moi drodzy, film z tuningu pojazdów ogólnie będzie. No, nawet fajny, będzie o 8 rano, myślę, albo jakoś tak. Dzisiaj film nieco później, no bo tak wyszło już. No i co, lecimy sobie, moi drodzy. Film będzie... Moi drodzy, mamy tu coś takiego jak boostery, moi drodzy. Ja wiem gdzieś w sumie, gdzie one są.
Domyślam się, tu mamy booster 1. O, sorry, że blokuję drogę. I moi drodzy, lecimy sobie, popatrzymy sobie, czy są boostery, bo myślę, że będzie w Sęczkowie na pewno jakiś. No zobaczymy ogólnie, nie? Więc lecimy sobie na szybciutko z dostawą i widzimy się, myślę, zaraz, nie? Przy okazji możemy zobaczyć, czy mamy mandat za przejechanie na czerwonym świetle. Dobra, nie ma mandatu, bo nie ma przejazdu. Ale moi drodzy, szkoda, że ten update jest tylko ten bonus na ciężarówkach, a nie na też innych pracach, więc trudno, szkoda. Życie, życie, no niestety, cóż, no mało kasy teraz. Ale coś tam odrobię. Zapraszam też na dzisiejszego live'a, jeśli oglądacie to 21 sierpnia. Więc jeśli oglądacie, zapraszam na dzisiejszego live'a na 13 godzinę. Kurde, myślałem, że tu będzie jakaś rampa, widzowie, a tu żadnej rampy nie ma, niestety, może tam dalej jest, zaraz. Przejdziemy się jeszcze w drugą stronę, moi drodzy, nową dostawą. Niestety nie mam teraz prawa jazdy, więc na live'ie sobie dzisiaj zrobimy to prawko. No i co? Robimy, moi drodzy, nowy update w PCD, moi drodzy, dzisiaj wszedł, taki 4 lata PCD, 21 sierpnia, moi drodzy. Patrzę jeszcze tylko na ten, nie wiem, czy tylko dzisiaj będą te dostawy razy półtora, tego nie wiem. Myślę, że na maks 2 dni będą półtora zarobki na trackerze. No cóż, te fajne są te boostery, moi drodzy. Pokażę wam też easter egga fajnego, znaczy easter egga, buga takiego, którego nie należy robić, bo można wyrwać bana. Dzisiaj wam go pokażę. Ale cóż, no mamy piękny zachód słońca. Niestety ciemno się robi, no cóż. Szukam boostera, moi drodzy. Myślę, że będzie tu gdzieś w Smardzewie, ale nie widzę go tu nigdzie. Ciekawa rzecz. Na changelogu. Nie no, dodano rampy i boostery. Kurde, drugi raz mi wjechał typ. Nienawidzę ludzi w takich, no. Wyjeżdża, blokuje drogę. Trąboje. Blokuje taki, jedzie, zablokuje drogę. No i nic zrobić, nic ten. No masakra, takie osoby są. Tu nie widzę teraz nic, bo znowu noc jest jakaś strasznie ciemna. Moi drodzy, jestem profesjonalistą, więc wjadę sobie tyłem tutaj, myślę. Z ETS-a się nauczyłem, moi drodzy, no to trudne nie będzie, myślę. No moi drodzy, 6900, duże są te bonusy, 6900, mega dużo kasy, więc z prawkiem będzie jeszcze więcej kasy. Jest ciemno, więc postaram się zrobić tą drugą dostawę. Ona jest chyba... W ogóle zobaczmy, czy tu są jakieś nowe dostawy. Zobaczyłem chyba jeszcze, nie ma. Darmowy Forest, jest, 3600. Forest Tools, moi drodzy. Tam też chyba, nie, tam nie ma dostaw. Więc tu jest dostawa Forest Tools, moi drodzy, się dowozi do lasu. Ale mało kasy chyba raczej z tego będzie.
Więc prawkiem będzie się zarabiać nawet sporo, myślę. Więc co, moi drodzy, lecimy sobie do Darłowca. Znaczy do Domasławic, sorry, pomyliłem się. Dobra, widzimy się, myślę, na celu. Kurde, patrzcie na to, ciągnę się jakiegoś typa za mną, o. Wreszcie przestał lecieć za mną. Niezłego laga tam miał pewnie. XD. Dobra. Trzeba zatrzymać się. O, patrzcie. Po czym będzie jechał? Kurde. O. No tamten co? No wyjeżdżaj mi z naczepy. Parówo. Patrzcie jaki idiot. No kurde, Miloszek tutaj, kurde, Milosz Belak 14 leci w jaja jakieś. No tamten se ładnie stoi za mną, a ten co? Tamten musiał zjechać. No Jedź! Jedź, parówo! Z mózgu i tyle, kurde. O! Proszę bardzo! Bezpieczny kierowca, safe driver, kurde. A ten co tu? Co tu jedzie? Co tu się stanęło? Simon coś tam. Dobrze, że mam niki, będzie co zgłaszać.
I got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that is on, it's on my mind. I guess it goes like that.
Dobra, jest. Jest 7722. Kupa forsy idzie z tego. Półtora raza większy mnożnik. Chyba że to w ogóle coś się skitrało. O! Jedzie kolejny. Pięknie, ludzie, pięknie. Gratuluję. Braku mózgu. Ewidentny brak mózgu. Nie mogę z takimi kretynami, po prostu jedzie taki, nie wiem, no masakra. Zobaczmy, czy samolot leci. Kolejny maluch środkiem drogi, no nie mogę z takimi. Tu jest co to jest? Pirat MT, no i co, dziadu? Jedziemy, moi drodzy, na rampę, na boostera. Patrzcie na to. Będzie jump. Patrzcie na to. Patrzcie, łop! Jaki jumper, kurde, Scania jumper. Ja pierdzielę, jaki Scania jumper. No i widzowie, patrzcie na to. To w ogóle taki bug jest, patrzcie na to. Bum! I nas wystrzeliwuje. O, żebym ja wyjechał z tego. Jumper, kurde, taki, że...
No to tak nie miało wyjść, moi drodzy. Utknąłem, to się tak nie da. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli się podobało, zostawcie suba, lajka. No i co? Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Patrzcie na to, ale będzie uwaga, patrzcie na to.
They tell me let's go home, the party going on, we only have to dance, the drum is on a trance.
I cyk, bum! Ale mamy od 10 na...
If you feel the groove, the drum is have to move, move, move. Can you feel the beat, the beat, the beat?
Oj, oj, oj.
Baby, tell me why.